Witam. Dzisiaj zdejmiemy sobie zbiornik paliwa w moim Zontesie. Yy, pokażę krok po kroku, jak to robię. Sam jeszcze nie zdejmowałem. Yy, jestem ciekawy, co tam trzeba będzie odpiąć. Yy, to jest przygotowanie do ustawienia zaworów. Tutaj zdejmę jeszcze obudowy, nie wiem, może gmole, tak żeby było wygodnie yy, grzebać przy silniku. Ale zanim zdejmę zbiornik, sprawdzę sobie kompresję silnika przed ustawieniem zaworów. Później sobie sprawdzimy, czy ustawienie zaworów poprawiło mi kompresję. Także tak, manometr podpięty. Yy, podkreślam, że silnik jest zimny. Yy, na zimnym silniku nie powinno się robić yy, pomiaru. Yy, to jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że silnik jest wyposażony w odprężnik i przez to nie pokażę pełnego ciśnienia w komorze yy, spalania. Yy, po trzecie, jak oglądacie moje filmy, wiecie, że ten mój manometr przekłamuje, także nie chodzi tutaj o to, żeby sprawdzić dokładnie, jakie jest sprężenie w moim silniku, tylko chodzi o to, żeby sprawdzić, czy jest różnica przed ustawieniem zaworów i po ustawieniu zaworów. Także sprawdzamy teraz, ile nam tutaj nadmucha. Według tego manometra jest pięć barów. Ściągam manometr, wkręcam świecę z powrotem, żeby tam nic nie wleciało i zaczynamy rozbiórkę zbiornika paliwa. Pierwsza sprawa to będzie chyba wyjęcie akumulatora.
Bo będziemy tutaj robić przy elektryce, jakby nie było, yy, trzeba będzie poodpinać przewody od yy, systemu bezkluczykowego, od gniazda yy, do ładowarki i pompy paliwa. Dlatego wolę mieć yy, odpięty akumulator podczas, podczas grzebania przy elektryce. Ja sobie wyłączyłem motocykl w ten sposób, że podszedłem z kluczykiem, żeby stracił zasięg. Wtedy blokada kierownicy nie, nie zaskakuje, bo no, będę musiał tą kierownicą jednak później ruszyć, żeby, żeby zdjąć zbiornik paliwa. Ktoś za chwilę znowu powie, że należałoby, yy, należałoby pierw minus odpiąć. Tutaj jest zabezpieczony u mnie plastikiem na ramię yy, i wewnątrz, także akumulator mi tutaj nie zewrze w środku. I tego przewodu też nie mam zamiaru gdzieś dotykać do jakichś yy, metalowych elementów. On sobie tutaj wisi, nic mu nie będzie. Yy, także na czas, dopóki jeszcze kondensatory wewnątrz elektroniki mają tam jakieś napięcie, yy, nie powinienem tego zewrzeć. Tutaj znajduje się przewód od pompy paliwa i od razu odepnę sobie, jest chyba na spince, wężyk od paliwa. No lepiej mi było, gdybym to odkręcił i chyba będę musiał tak czy inaczej, żeby się yy, tak czy inaczej będę musiał, żeby się dostać tutaj do tej pompki. Także jednak rozbiorę pierw gmole i ściągnę te obudowy, będzie wygodniej.
No tak się przyglądałem, gmole odkręciłem, przyglądałem się yy, co do tych plastików. Yy, myślę, że spróbuję yy, poluzować bak, yy, ewentualnie użyć sobie go do góry, żeby mieć lepszy dostęp tam do tego przewodu. No i zobaczymy, czy, czy będzie. Jak nie, to będę rozkręcał dalej. Niech ktoś powie, że ten motor jest źle poskręcany. O matko, nie wiem, nie wiem na ile to było dokręcone, ale, ale fest. O, no to to jest dobrze dokręcone. Będę skręcał, to sobie sprawdzę w serwisówce, czy w ogóle jest podany moment dokręcania tych śrub. To jak coś, to podam. Tutaj jest schowany przewodzik od klapki od wlewu paliwa. To jeden przewód, o którym wcześniej nie wspomniałem.
O, piękności. Poszedł. Teraz tak, tu mam dostęp teraz do gniazda zapalniczki, zapalniczki, gniazda ładowarki. Tu mamy jeszcze odpowietrznik, to jest od tamtej strony. Odpowietrznik odpięty. Idziemy na drugą stronę. Tutaj mamy w środku jeszcze taką potężną kostkę. To jest od zapłonu. I jeszcze taki mały kabelek. To jest chyba uziemienie, nie wiem co to jest. Jakiś plus? Nie wiem. Dobra. Odpinam tą kostkę i zdejmujemy. O masakra. Tak wygląda gniazdo ładowarki. Jakby ktoś był ciekawy.
Przycisk test. To jest bezpiecznik od systemu bezkluczykowego. To jest bezpiecznik od ładowania. I tutaj pod gumką jest gniazdko do ładowania akumulatora. No i tak wygląda rozebrany Zontes. Nie za rewelacyjnie. A wygląda prawie jak jakiś trailowy motocykl. Yy, to jest przewód od odpowietrzenia zbiornika paliwa. To jest przewód yy, paliwa do wtrysku. Tutaj trzeba wcisnąć zawleczkę i wyciągnąć. Yy, miałem z tym problem, yy, ponieważ no, troszeczkę za wysoko sobie uniosłem zbiornik i mi ciężko schodziło, ale wyszło. Yy, tu jest przewód od pompy paliwa. To jest przewód od gniazda ładowarki. I ten przewodzik tutaj to jest przewód do wlewu paliwa. Ten przewód jest od yy, systemu bezkluczykowego. I ten też tam dochodzi, nie wiem, nie wiem od czego on jest konkretnie, ale też do tego systemu wchodzi. Także no tutaj zeszło mi z tym yy, no około dwudziestu minut. Tak powiem, dwadzieścia minut to takiej uczciwej pracy, bo z nagrywaniem to troszeczkę dłużej. Yy, teraz tak, ja sobie tutaj gmolę odkręciłem, żeby zdjąć te plastiki. Tutaj z tej strony na pewno będę musiał zdjąć ten plastik, żeby dostać się do pompy wody. Możliwe, że cewkę jeszcze odkręcę. Możliwe, że odkręcę, bo tutaj jest ciasno, strasznie ciasno jest w tym motorze. Tutaj taka, taka ciekawa sprawa jest, bo czy to widać? O, tutaj Tu są dekielki zaworowe, żeby sprawdzić zawory, ale nimi tutaj no nie ma szans, żeby tutaj sprawdzić w tym motocyklu zawory. Nie ma szans, nie ma miejsca. Tym bardziej z przodu. Z przodu to już w ogóle. Także trzeba pokrywę drzeć. W tym filmie to będzie na tyle. Pamiętaj, żeby zostawić łapę w górę, subika i w następnym filmie będziemy ustawiać zawory. Do następnego, cześć!